Dzisiaj robimy kogiel mogiel.
Tatusiu.
Co? No, zaraz, zaraz, poczekaj. Mamy <clears throat> siedem jajek, miód pszczeli, kakao i sól już jest sypana, widać te białe drobinki. Tak, to jest ta właśnie sól, którą ja używam. A żona tą używa, nie wiem po co. Tak więc robimy kogiel mogiel. Wsypujemy jeszcze kakao. Tak. Robimy tak, żeby grudek nie było. <clears throat> No, jako jedna duża czubata łyżka. Dodaję teraz jedną łyżkę miodu i będzie można miksować.
To samo.
Zrobi się taka właśnie konsystencja. Przelewamy. Ja akurat przelewam na, na dwie miseczki. Na dwoje dzieci. <clears throat> Zaraz zobaczymy. Mam dużo jeszcze nie zostało już, tak? Bierzemy łyżeczki. Oj. I lecimy. I jak tam Walentyn smakuje? No. Mm, dobre, smacznego. Mm. Bardzo pyszne. Tak? Mm. <laughs> Dziękuję.